klienta i świadomego rodzica, bo tak naprawdę to jest skierowane przede wszystkim dla rodziców, bo ja jako rodzic kieruję to dla rodziców.
Mhm. Ja wiem, ale często widzę większe zaangażowanie babć niż rodziców.
One też są rodzicami.
Tak.
One też mają dzieci, więc tutaj one odgrywają wielką rolę w tym wszystkim.
Tak. Często babcie, babcie dbają o wnuki bardziej niż...
Tak.
E, ale tu jeszcze dodam, miałem w tym tygodniu telefon, dzwoniła babcia. Piętnastoletni wnuk. Przetoki, zniszczone jelita. Piętnastoletni. Wszystko już po ciężkiej operacji.
Jedzenie. Tak.
Wszystkie fast foody jadł z kolegami całą młodość.
Mhm.
Ale jak można w wieku piętnastu lat już wszystko zniszczyć?
Wiesz, myślę, że to nie chcę teraz wchodzić, ale sobie porozmawiamy kolejny raz o tym wszystkim, więc to będzie temat taki do, do rozmowy fajnej.
No. No. Dziękujemy, że przyszliście, poświęciliście czas.
Tak.